Sprzedaż na Etsy to świetna okazja, aby dotrzeć do międzynarodowych klientów i rozwijać swoją pasję w biznes. Jednak kluczowym elementem, który może wpłynąć na satysfakcję kupujących i Twoją reputację jako sprzedawcy, jest proces wysyłki. W tym filmie omówimy, na co należy zwrócić uwagę przy wysyłce, najczęstsze skargi klientów, jak Etsy rozstrzyga spory oraz dlaczego ubezpieczenie paczki chroni głównie sprzedawcę, a nie kupującego. Staranny wybór opakowania. Paczka powinna być solidna, zabezpieczona przed uszkodzeniami, np. folia bąbelkowa, karton, wypełniacz. Adres kupującego musi być poprawny, sprawdź, czy zgadza się z adresem podanym na Etsy. Jeśli kupujący zwróci się do Ciebie w wiadomości z prośbą o wysłanie paczki na inny adres niż ten, który ma podany w profilu w Etsy, w takim wypadku najlepiej anulować transakcję i poprosić kupującego, by zakupił produkt jeszcze raz. Klient powinien zaktualizować swój adres w Etsy i dopiero jeszcze raz zakupić produkt. Jeśli klient był uczciwy, to nie powinien mieć problemu, by to zrobić. Zresztą lepiej stracić jedną sprzedaż, niż paść ofiarą oszustwa. Czas realizacji. Informowanie to jedno, ale w okresie świątecznym lepiej opóźnić czas wysyłki o 1 albo 2 dni, niż przepraszać klienta albo co gorsza, czekać, aż klient otworzy skargę. Jeśli nie dostarczysz klientowi paczki w obiecanym czasie, ten może otworzyć skargę i ją wygra. Wierzcie mi, nasiedziałam się na oficjalnym forum Etsy i wiem, jak wielu sprzedawców skończyło bez pieniędzy i bez towaru, bo Etsy uznało, że klient nie dostał paczki w obiecanym czasie, więc oddał pieniądze klientowi. A klient oczywiście po czasie paczuszkę dostał. Dobra, najczęstsze skargi klientów. No to paczka nie dotarła, klienci często zgłaszają brak dostawy, może to wynikać z błędu kuriera, zagubienia przesyłki lub nieodebrania jej przez klienta. Uszkodzenie towaru, czyli niewłaściwe opakowanie, może skutkować uszkodzeniem przedmiotu w transporcie. Brak informacji o śledzeniu, klient oczekuje, że będzie mógł sprawdzić, gdzie znajduje się paczka, oraz dodatkowe opłaty celne. Klienci spoza Unii Europejskiej mogą być zaskoczeni koniecznością opłacenia cła, co wpływa na ich zadowolenie i mimo iż w regulaminie jest napisane, że klient jest odpowiedzialny za płacenie cła, często klienci o tym nie wiedzą albo tego nie doczytują i później mają pretensje. Jak Etsy rozstrzyga spory? Etsy daje klientom możliwość otwarcia sprawy, tak zwany case. W przypadku problemów z zamówieniem, jeśli paczka nie dotarła, Etsy sprawdza dowód wysyłki. Jeśli przedmiot jest uszkodzony, klient musi dostarczyć zdjęcie jako dowód. Etsy zwykle stoi po stronie kupującego, jeśli sprzedawca nie przedstawi mocnych dowodów, np. śledzenia przesyłki. O tym zaraz. Sprzedawca powinien zawsze odpowiadać na wiadomość klienta i współpracować. No bo wiadomo, najlepiej, jeśli do tej skargi w ogóle nie dojdzie. No i teraz o tym ubezpieczeniu paczki. Kupujący, który nie otrzyma zamówienia lub otrzyma uszkodzony przedmiot, zwykle żąda zwrotu pieniędzy. W takiej sytuacji to sprzedawca ponosi odpowiedzialność i musi pokryć straty. Ubezpieczenie paczki pozwala odzyskać wartość przesyłki od przewoźnika. Oznacza to, że sprzedawca otrzymuje odszkodowanie od firmy kurierskiej, co pozwala na zwrot pieniędzy klientowi.
Klient prawie nigdy nie ma dostępu do procesu reklamacyjnego, jest to obowiązek sprzedawcy. Czyli jeśli kurier albo poczta zgubi paczkę, to nie możesz powiedzieć klientowi, że to jest teraz jego sprawa i on ma tego szukać, tylko to ty musisz zrobić. To jest cały czas twoja odpowiedzialność. Twoja odpowiedzialność kończy się dopiero wtedy, kiedy paczka ma status dostarczonej, nadanej. Wtedy ciebie to już nie interesuje. Dlatego jeszcze raz będę podkreślać, jeśli zwłaszcza wysyłacie coś drogiego, chcecie mieć paczkę ubezpieczoną z trackingiem, ze śledzeniem paczki, bo to chroni Was. Czyli Wy wtedy możecie się ubiegać o ubezpieczenie od kuriera, Wy pokazujecie dowód Etsy, że paczka jest w drodze, bo jeśli Wy tego nie pokażecie, Etsy odda pieniądze automatycznie klientowi, a ta paczka w końcu do tego klienta dojdzie. Prawdopodobnie, oczywiście nie zawsze. I skończy się tak, że klient dostanie pieniądze i będzie miał paczkę. A jeśli Wy pokażecie Etsy, że ta paczka jest w drodze, to Etsy wstrzyma się prawdopodobnie z oddaniem pieniędzy klientowi. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie w komentarzach. Nagrywam teraz film o popularnych skamach i oszustwach na Etsy. Będzie gotowy, to pojawi się o tutaj. Dzięki za oglądanie.